Witam wszystkich na kanale Hiszpan Feeder. Właśnie jadę na rybki znowu i w moje ulubione miejsce, czyli na Cavan. Znaczy się już jesteśmy praktycznie, przejechaliśmy prawie 150 km z domu. Ale chcę Wam też pokazać okolice tutaj, bo w County Cavan, jak można sobie sprawdzić, jest ponad 360 jezior na obszarze, myślę, około 40 km kwadratowych, także woda, woda na wodzie. Nawet widzicie tutaj wodę z tej strony, jest jeziorko, a już parę jeziorek minęliśmy. Dosłownie można powiedzieć, że woda z lewej, woda z prawej. Ale my jedziemy na nasze ulubione jezioro, pierwszy raz w tym roku zobaczyć, co słychać. Przygotowani jesteśmy na grubo, że albo będzie połowione grubo, albo wcale, można powiedzieć. Droga jest wąska, bo już jesteśmy, można powiedzieć, że takimi bocznymi wiejskimi dróżkami jedziemy. Ale możecie zobaczyć, jak domy w Irlandii wyglądają wiejskie. Trochę to się różni niż w Polsce. Tutaj załóżmy krowy, byki chodzą sobie cały rok. Nikt ich nie zagania do żadnej obory, bo tak naprawdę to tutaj nie ma takiego czegoś. I ze względu na to, że zimy nie ma, można po prostu te zwierzęta trzymać na dworze 24 na dobę i jedynie co im przywozić wodę lub jeszcze jakąś paszę do jedzenia. A tak to mają wiecznie zielono i mają co jeść. Już powoli dojeżdżamy na miejsce, ale zaraz Wam pokażę jeszcze ciekawostkę, jak w Irlandii na wsi ludzie mają zaufanie do siebie. Patrzcie, tu jest taka budka. O, nawet są jajka. I słuchajcie, jajeczka prosto od kurek, wiejskie. Bierze się jajeczka, pieniążki się zostawia w tym pojemniku. No myślę, że w Polsce to chyba raczej by było niemożliwe, żeby tak to się odbywało.
Właśnie jest ostatnie pudełko, to wezmę. Słuchajcie, macie pieniążki w pojemniku za jajka. Ja dokupiam tak samo. Biorę 6 jajeczek. 6 jajeczek kosztuje euro 50, prosto od kurki. A tutaj jest te jeziorko, na które docelowo jedziemy, tylko kawałek dalej. Tak wygląda okolica. Możecie zobaczyć jeszcze i mnie z jajeczkami. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Kto nie subskrybuje mojego kanału, to subskrybujcie, łapka w górę. Obok subskrypcji macie dzwoneczek, więc jak dzwoneczek naciśniecie, będziecie na bieżąco. Myślę, że będzie coraz więcej filmów, nocne zasiadki. No, postaram się pojeździć trochę z Wami po Irlandii. Do zobaczenia. Łowimy. Jak na razie trochę drobnicy. Jeden okoń ładny. Jedna rybka większa spięta. Tak wygląda stanowisko. Moja skrzynka, to znaczy moja półka. Magiece topione, kastery, sucha mieszanka z gliną, pelet truskawkowy. Tak się prezentuje woda. Łowię na dwóch liniach. Jedna linia jest na 54 metrze, druga jest na 40. No ale na razie z rybkami jest tak sobie. Jeszcze pokażę Wam ramię od Arka Orzeszyny, te wygięte. Bardzo super rzecz. Właśnie ciągnę jakąś rybkę, ale nic dużego. Zaraz zobaczymy, co to. Jakaś płotka. Akurat skimerek. Mały skimerek. Taka rybka. O. Ważne, że żywa.
I rzucamy dalej. Jeszcze mi się gdzieś zahaczyło. Jak nie urok, to sraczka. Słuchajcie, tutaj łowię na haczyk dwunastkę. Zakładam 5 magieców, czyli czerwonych robaków. Pokażę wam zaraz, jak to wygląda. Do koszyka trochę topionych robaków, kasterów i zanęta pół na pół, ziemia z gliną. I do tego jest kilo leszczowej zanęty Starfisha. I ta wędka jest na 54 metrze. Wiatr mam trochę boczno w twarz i nie jest tak wygodnie wcale rzucać, ale damy sobie radę. Okonek. To tylko okonek. Jeszcze łyknął. Taki malutki.
I rzucamy dalej. Nie ma dzisiaj wielorybów, ale coś przynajmniej się dzieje. Trochę nęcimy, bo jakiś zastój się zrobił. Parę koszy. Mamy wielką rybę. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, bo mikrofon odpiąłem. Potrzymaj mi się, kądzierek. Nie wiem, czy ja to wyciągnę w ogóle, ale... Nie, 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 ty nie podchodź już. Przepon 0,10. Ciężko powiedzieć, czy to wytrzyma.
Dobra, ja tak trochę, a nie, bo ja mam.
Jezu, idzie.
Nie ma już. Już ryby nie ma. Małe podsumowanie. Człowiek odpoczął nad wodą. Nie było źle. Rybki sobie tak brały. Można powiedzieć, że chimerycznie składamy się powoli. Takie rybki. Za dużo ich nie ma. Ładny okoń. Miałem fajną rybę jeszcze na koniec. Myślę, że będzie to na filmie. Hol był długi, jakieś 10 minut, ale rybka niestety, ale sobie zerwała przypon. Przypon jest 0,10, haczyk 16, ale nie wytrzymał przypon po prostu. Nie wiem jeszcze, co to było, ale myślę, że duży lin. Myślę, że w okolicach może 3 kg. Fajna rybka. W sumie dzisiaj były dwie duże rybki, ale żadna nie była wyciągnięta. Także 1-0 dla ryb. Ja się już powoli pakuję, zbieram. Żona zbiera swój sprzęt powoli. Możesz Justysia pomachać. Także widzimy się niebawem znowu nad wodą. Wędki jeszcze stoją w wodzie, ale ja już powoli zbieram cały majdan, jak to mówią. Rybki wypuszczam do wody. No i cóż, pogoda była fajna, wiaterek taki trochę chłodny, ale miło się siedziało. Ważne, że nad wodą, a nie w domu. A mówię, a ryby to tylko dodatek. Czasami jest lepiej, czasami jest gorzej, ale fajnie człowiek świeżego powietrza złapał, okolica jest naprawdę przyjemna, miły zachód słońca. Jeszcze raz spójrzcie na wodę. Tak to wygląda. Dzięki serdeczne za oglądanie i do następnego.